Anna Leniart, Biuro Saksonii we Wrocławiu.
Uwe Benisz, Biuro Saksonii we Wrocławiu. Naszą misją jest,
To dialog i współpraca.
nazywamy siebie,
Ambasadorami dialogu.
naszą pracę definiują konkretne wartości.
Empatia, otwartość, tolerancja,
Szacunek, współpraca, demokracja i wolność.
wolność. Dlaczego te hasła stały się naszymi wartościami?
Dlatego, że dzisiejszy świat zmaga się ze śmiertelną chorobą, którą jest nietolerancja i mowa nienawiści.
Jesteśmy przekonani.
Że nasza wspólna polsko-niemiecka historia powinna być dla nas lekcją.
Cały świat, my wszyscy, Polacy i Niemcy,
Potrzebujemy mostów i ludzi, którzy te mosty budują.
te międzyludzkie mosty.
Każdego dnia pomagają w rozwiązywaniu konfliktów na całym świecie.
Możemy nauczyć się,
Stawiać siebie ponad konfliktami i różnicami,
nie możemy pozwolić na to.
aby stać się ich częścią. Wspólnie musimy kształtować naszą egzystencję z poszanowaniem wszystkich racji, nacji, wyznań, przekonań. Różnorodność jest naszą najwspanialszą wartością. Ona sprawia, że świat jest niesamowity.
Musimy nauczyć się do dostrzegać i pielęgnować.
Każdego dnia,
Każdego dnia, nieprzerwanie, każdy z nas.
nieprzerwanie, każdy z nas.